Jo!
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Podsumowanie. Rzeka Odra. Piękna rzeka. Spędziliśmy tu 3 dni. Dzisiaj, przyznajemy, nie łowiliśmy. Ale udało nam się pobić Dawida życiówkę i moją życiówkę. Także zobaczycie, co się działo. Dawid miał też takiego sumora, że nie szło go wyciągać, rozprostował kotwicę. Także zabawa była przednia, 2 dni łowienia, ale rybki były piękne. Miłego oglądania. Pływamy na miejscówę. Powodzenia.
No to
Patrz na sondzie, co się dzieje. Wkurzyliśmy jakiegoś suma. Tym, że to drzewo wyciągnęliśmy.
no. Może się delikatnie zdenerwuję.
Nie ma to co dwa zaczepy naraz. Mamy z Dawidem dwa jakieś konary.
Teraz.
Ale grunt to dobry opad.
Gdzie to jest?
Kolejne drzewo na kiju.
Ja jebnę. Ilu gram? 110?
Do 130.
No właśnie, kurczę.
Poczekaj, siądź sobie, Dawid, teraz.
Ale bydle idzie. Może będzie mieć moją przynętę, bo mi coś zerwało właśnie też przynętę, coś mocnego. Nie wiem, czemu mi znowu pękło na tej.
O panie.
O, ale idzie coś wielkiego.
O panie.
Pierdolę, jaki sum.
O panie. O panie.
Paweł.
O panie. To jest kurwa mój rekord.
Kurwa. Jo jebnę.
Przejdź, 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 chowaj się. Wędkę uważaj.
Tak?
Zwinąłeś ją?
Tak, jest, przecież mi urwało. Ale bestia idzie.
Poczekaj, wędkę, złóż ją.
Podam. I on ciągnie łódkę, kurwa!
O.
Ja pierdolę. To jest twój życiowy sum pewnie.
To jest ryba życia. To jest ryba życia.
Jak chuj ryba życia.
Siądź, Dawid, dobra?
Przepraszam za słownictwo widzów.
O, patrz, patrz, patrz. Co się dzieje.
Joko bestia leci. Wow.
To jest ryba przerażająca.
To ma z 2 metry, nie? Chociaż półtora jak będzie mieć, to jest piękne.
<laughs> Myślę, że ma więcej.
Myślę, ja też chowam się.
Nie wiem. Zresztą.
Przełóż ją. Kurna, ta ryba nas ciągnie normalnie.
Dobrze, świetnie, brawo! Ale mi tu pękła, kurde, plecionka na przelot.
O, już mnie ręka boli.
<laughs> Jest.
Już mnie boli ręka. A jeszcze jej nie widzieliśmy. Patrz, patrz, jakie bomble idą.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ale idzie! To jest bestia!
Patrz.
Drodzy widzowie. Ja pier... Szkoda, że nie ma ten kołowrotek dźwięku na tym castingu, ale ryba jest ogromna.
Ja go mam skręconego na beton.
Na beton? No to to ma 2 metry. Ja pierdzielę. To jest coś świetnego teraz. Chciałam to kiedyś na żywo zobaczyć i to się teraz spełnia. Zobaczenie takiego holu na żywo. Szkoda, że to nie mój, ale no trudno, no.
Siądź, Dawid.
A no sorry właśnie, bo ja kurna stoję jak głupi teraz. Przepraszam, przepraszam. Chowam się. Zmienię pozycję.
O kurwa. Nie mam siły już.
<laughs> Jezu, żeby to się teraz nie wypięło. Tylko teraz nie piernij na mnie z wrażenia.
Dawid, to się nagrywa.
No przepraszam, no.
Zobaczymy go chociaż.
Nie wiem.
O kurwa, o.
Jo! Stary, tylko musisz zmęczyć. Aż mi się nogi trzęsą, co dopiero tobie. Ja pierdzielę, ryba życia. Ja się chowam. Ryba życia. Ryba życia.
Co na echosondzie? Nie widać za bardzo.
Na echo sądzę.
Musi być nisko.
Musi być bardzo nisko.
O kurwa, o kurwa.
Dajesz sobie radę?
No.
Ja pierdzielę. Ryba kurna wielkości mnie albo Michała dopiero.
Idzie do góry.
Dobrze, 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 dobrze. Idzie do góry, zmęczyłeś ją.
Patrz, jaka żyłka wysmarowana.
Jest, już było widać Big Game'a.
Patrz, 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 odjazd.
Wow, wow. To będzie świetny materiał.
Patrz. Odjazd. Jak w GoPro zostanie tego. O.
To świetna ryba. To jest przepiękna, wielka ryba. To jest pewnie mojej wielkości, nie?
No takiej kurwa ryby też nie wiem. Na kiju w życiu.
Chowam się. Przełóż go. Dobra, jestem skupiony jakiś. Dobrze.
Zaraz się pojawi.
Jest!
O kurwa.
Ja O Jezusie, cóż to za ryba jest? To jest potwór.
O nie, o nie. Gdzie ona idzie?
Nie, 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 nie. Byle on się teraz nie odpalił. Jezusie, jaka bestia! Ja pier... To ma pierdolone 2 metry. Jo! Jezu!
O tak. O nie.
O nie! Przynajmniej ją zobaczyliśmy. Odpinaj wszystko jak do góry, jak najbardziej do góry, żeby się nie zawalił. Żeby ci kuźwa ryba się nie zerwała i telefon się do wody nie spierdolił.
Dobra.
Z cenzurą będzie wszystko. Jezusie! Co to jest? Jo! 130-gramowa wędka się pod nim wygina jak plastelina. To jest bestia, proszę państwa. Takie tu będą łapane na zawodach Europy, bo jesteśmy w miejscu. Jo! Jezu, zaraz się wpieprzymy w brzeg. Kurwa mać. Jo! Kurwa, jakie to jest wielkie.
Dawid, nie przeklinaj. Nie przeklinaj, żeby tu nie wlazł tylko.
Przepraszam.
Żaden syf.
O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, on jest spokojny już. Chodzi grzecznie na razie. Jezu, jakie to jest piękne i wielkie. Ryba życia tu właśnie jest wciągnięta. Boże, to jest wielkości łódki. Dajesz sobie radę na kiju?
No powiem ci, łapa już mnie piecze jak skurczybyk.
No, ja pierniczę. To jest coś ogromnego. Ja pierdzielę.
Dobra, rękawiczka, Dawid.
Dobrze, że tą rękawicę wziąłeś.
Tylko ona jest na lewą rękę, to niestety. A ja nie mam takiej.
Mi się wdupcymy. Jezu Chryste. Nasza miarka łódkowa chyba.
Nie, trzeba będzie na brzegu zmierzyć, wiesz?
Jezu.
Chcesz go podtrzymać? Tylko trzymaj go mocno. Żeby się nie wypiął. Żyłki nie trzymaj, tu palec wsadź pod to. I trzymaj mocno wędkę. Żeby ci nie wyszarpał.
To skręcić czy nie?
Trzymaj mocno, nie?
Trzymam mocno.
Czy my to będziemy mieć?
Ja to go muszę na...
My to mamy. My to kurwa mamy.
My to mamy.
To jest... Jo!
Trzymaj, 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 trzymaj.
Trzymam, trzymam. Trzymam. Skręcić?
Nie, nie, nie.
Spokojnie, ja go utrzymuję na razie. Jezu Chryste.
Dobrze jest zapięty.
Jest zapięty tak, że się nie odepnie. Okej. Trzymam, trzymam go.
Taką bestię udało nam się wyciągnąć.
Piękny.
Zaraz go zmierzymy.
Będzie mierzony.
O,
O, nie oczywiście. Ale cały czas w pionie. Mamy ogromną bestię! To jest, kurde, naprawdę, to się dzieje w tym momencie na waszych oczach. I poszedł.
o Boże.
Chłoku. Ja!
Mokra łapa jest.
Dobre.
Kolejny dzień w poszukiwaniu bestii. Dzisiaj pora na Dawida. Wczoraj mi się udało złowić piękną sztukę. Zobaczycie sami. No i pływamy sobie. Pogoda piękna, słoneczko świeci. 7:31 i dwa woblery. Widzisz? Przy zwijaniu.
Jest?
No, trzymaj ciągle napiętą. Czy już się spiął?
Chyba się spiął. Nie jest.
No to powolutku. Powolutku, ja to sobie wędkę odłożę.
O, ja pierdolę.
<laughs> No widzisz?
Ja.
I przy zwijaniu. Czekaj, ja sobie swoją wędkę postaram się złożyć. Trzymaj go, trzymaj. No i Dawidzia życiowa.
Ja.
Dobrze. Trzymaj go. Jak wchodzi pod łódkę, wstań. Wstań, to okrążaj, okrążaj łódkę, okrąż łódkę, żeby nie wszedł pod łódkę. Weź sobie nogi tu sobie stań. O, albo tam sobie stój. No, dawaj, przekładaj, przekładaj. Poczekaj, poczekaj, ale wielki. Czekaj. No, dobrze.
Jo!
Poczekaj, poczekaj.
O!
<laughs> Poczekaj, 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 poczekaj.
Jebany! O kurwa.
Nie przeklinaj, Dawid.
Obkręcił mi się.
Bo to jest wszystko nagrywane, stary.
O. No.
Poczekaj, nie?
Rozumiem.
On jeszcze sobie zrobi odjazd.
On sobie jeszcze zrobi, nie?
<laughs>
Ale się cieszę.
No i
Jest! Życiówka.
idealny jest.
Na stówę. Z metr ma.
Dobra. Poczekaj, bo nie jest tak mocno zapięty.
Masz rękawicę?
Poczekaj, bo on jeszcze może odjazd zrobić, no dobra.
No dobra, trzymam go.
O.
Jezu, myślałam, że się puści.
<laughs>
Dobra, niech sobie jeszcze pochodzi.
Widzisz, przy zwijaniu. No, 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 uważaj, uważaj.
Niech sobie jeszcze pochodzi.
Uważaj, żeby w silnik nie wszedł, nie?
Ja muszę chyba przekłożyć.
Dobra.
Czy nie, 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 nie.
Nie, nie, jest okej.
Nie, dobra.
Czy jednak nie zmieniasz woblera?
Nie zmieniam.
<laughs>
Jebaniu.
Żeby się nie wypiął.
Jezu.
Żeby się nie wypiął. Dobra.
Żeby się nie nie wypnie się.
Dobra, weź trochę, tu musisz tu mi go dać bardziej. No, czekaj, go stuknę.
Ja.
Poczekaj, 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 niech sobie jeszcze przejdzie. No, dawaj go do mnie.
No, jest, jest, jest. Dobra, jest spokojnie. Dawaj.
O, Dawidzio, powiem ci, będziesz miał sesję.
Jest!
<laughs>
Uhu! Jest!
Dobra, mamy sztukę. Dawid, <laughs> powiem ci, że szacun. Dawaj go do góry. Spójrz na mnie. Poczekaj sekundę. Do góry go jeszcze tam podnieś. <laughs> No stary. Dobra. Jeszcze czekaj, filmik nagramy. Dawid, jego bestia. Dobra, możesz go wypuścić. Przytrzymaj go za pysk jeszcze. Masz go ładnie. Uśmieszek. <laughs> No i dawaj go do wody.
Proszę, bez.
Poczekaj. No, Dawid wypuszcza życiówę. Ciągnij, ciągnij, pompuj ją, pompuj ją.
O kur... O!
Pompuj ją, pompuj.
O! O! Jezu, jaki on jest!
Nogę sobie weź do przodu. Pompuj, pompuj ją, żeby nie dostała luzu.
O kurwa, zerwała się.
Niemożliwe. Płynie w twoją stronę.
Tak? Na pewno?
Nie wiem. Jest?
Jest! Jest!
Pompuj, pompuj ją, pompuj, żeby...
Kurwa, co my odjebaliśmy?
Nie, ryba, ryba. Myśleliśmy, że zaczep, ale chodziła, nie?
Ryba!
Tu przeszła. Już jednego mamy dzisiaj, młody złowił takiego 1,30 m, ale ten większy.
Kurwa. No pokaż się. Chcę cię chociaż.
Pompuj, pompuj go.
Cholera. Zobaczyć. Nie daję za wygraną. Nie wiem. Przechodzi.
Poczekaj, poczekaj, nie wiem, to teraz on w zaczep chyba wszedł, albo...
Nie wszedł.
Nie wszedł, jest.
Nie wszedł, jest. Odpływa.
W jaja se wsadź tą wędkę, dobra. O kurwa.
Kurwa. Aj.
Dobra, ma już jednego na koncie dzisiaj. Pochodzić.
Trzecia ryba w dzisiejszym dniu na moim koncie jest, na moim kijku. Była zmiana przynęty.
Brawo, Dawid. Poczekaj.
Już, już. Musimy...
Nie ciągnij go na siłę, nie?
Nie ciągnę na siłę. Tylko nie, tak nie chcę mu dać luzu.
A suma?
No to jest chyba...
Ma suma, no.
Sumik, ale malutki. O, no
O.
A, malutki. Malutki. Ale zdjęcie sobie i tak sypnę.
<laughs> No, Dawid.
Duży sum.
Duży, no. Poczekaj, poczekaj, Dawid.
Wiem. Już, poczekaj.
Musimy go wziąć.
Dobra, dawaj go. Jest.
Dobra, do góry.
Dobrze. Papa, o nie, to jest kurna, on mi się...
Poczekaj. Kolejny sum Dawida.
No.
<laughs> Nieźle, no wypuszczę, tylko poczekaj, aż sobie złapię powietrze, nie?
Papa, wypuszczamy.
Dobra, poszedł. Piona, brachu.
Czekaj, bo mnie usypił bardzo.
<laughs> Też mam już usyfioną tą łapę.
Nie.
Zacięci Fishing Team.
Polecamy.
<laughs>